Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProTex i witam serdecznie na moim kanale Shakes and Fidget. Dzisiaj porozmawiamy sobie o Demon Hunterze, zresztą nim również się zajmiemy, pokażę wam, co się zmieniło na postaci i przede wszystkim odpowiem wam na pytanie, dlaczego uważam, że Demon Hunter nie dostanie nerfów. Przeanalizujemy to sobie, wdrożymy się trochę w historię tej klasy i mam nadzieję, że jakimiś tutaj rozsądnymi argumentami pokażę wam, że ta teoria naprawdę ma sens i naprawdę wierzę, że no, najprawdopodobniej przynajmniej w najbliższym czasie Demon Hunter tych nerfów nie dostanie. Oczywiście trzeba pamiętać, że nic nie jest pewne, jest jeszcze czynnik ludzki, wiadomo, ale na ten moment wszystko wskazuje na to, że szybko nerfy na Demon Hunterze nam się nie szykują i dzisiaj postaram wam się to udowodnić, dlatego zapraszam was już do oglądania. Dobra, a więc najpierw, żeby w ogóle, żebyśmy w ogóle tutaj mogli rozpocząć ten temat tak naprawdę, to musimy troszeczkę nakreślić sobie historii tego naszego Demon Huntera i dzisiaj, i teraz postaram wam się to właśnie zrobić. A więc tak, mamy, słuchajcie, najpierw oczywiście dwa tysiące dwudziesty rok i dokładnie trzeciego kwietnia startuje nam ten serwer S trzydzieści osiem, na którym debiutuje Demon Hunter jako klasa, klasa, która, której umiejętność polega na tym, że może odrodzić się, odrodzić sto procent swojego zdrowia i ma na to dwadzieścia pięć procent szans, oczywiście po utraceniu go całkowicie, więc jest ta, ta szansa jest tylko jednorazowa. Tak oto debiutuje nam Demon Hunter, klasa, która na tamten moment jest Yy, powiedzmy jeszcze, jeszcze nie jest aż tak zauważalnie słaba, yy, ale widać, że je, jednak za dobra ona nie jest, yy, ale no na początek gracze levelują fajnie, wbijają dwusetny poziom i tak dalej. Yy, dobrze to tam idzie wszystko, yy, fajnie się nią lochy klika, no ale potem, kiedy zaczyna się już bardziej powiedzmy ten etap, na którym, na którym już mniej, mniej liczą się lochy, a bardziej liczy się po prostu yy, tutaj tak naprawdę no umiejętności klasy w P V E, czyli w walkach na arenie. W tym momencie jednak gra-, gracze zaczynają zauważać, że Demon Hunter jest bardzo, bardzo słabą klasą i bardzo słabym wyborem, no i im dalej w las, tym gorzej tak naprawdę. No i na tych poziomach trzysta plus już widać, że po prostu Demon Hunter jest klasą praktycznie niegrywalną na tym, na tym etapie. Przegrywa znacznie mm, więcej walk, walk z innymi klasami niż każda inna klasa, w związku z czym mm, gracze, powstają różne memy i tak dalej, gracze zaczynają się śmiać z Demon Huntera, mm, że jest klasą kompletnie, kompletnie tragiczną. No i twórcy gry to zauważają i widzą, że Demon Hunter kompletnie nie nadaje się do grania. No i następnie mamy dwudziesty pierwszy Czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli po ponad dwóch latach takiego stanu, Demon Hunter w końcu dostaje swojego reworka. Oczywiście parę miesięcy wcześniej jeszcze jakieś tam prace, prace trwały, była jakaś beta i tak dalej, ale ostatecznie w czerwcu Demon Hunter dostaje reworka, dokładnie w aktualizacji trzynaście kropka zero. No i zmieniają mu się yy, następujące rzeczy. Zamiast dwudziestu pięciu procent na odrodzenie dostaje w tym momencie tutaj czterdzieści cztery procent szans na wskrzeszenie się i odzyskanie dziewięćdziesięciu punktów tutaj swojego, swojego zdrowia. Oczywiście mm, spra-, sp-, spada tutaj ilość tego odrodzonego H P, ale zwiększa się również mm, szansa na to i zwiększa się oczywiście bardzo dużo, mm, bo zwiększa się z dwudziestu pięciu procent do czterdziestu czteru procent, także bardzo, bardzo dużo. No i oczywiście dalej mm, wraz z kolejnymi odrodzeniami mm, tutaj przy-, liczba przywracanych punktów życia zmniej-, zmniejsza się o dziesięć procent, czyli na przykład drugie odrodzenie osiemdziesiąt procent dostajemy H P, trzecie siedemdziesiąt procent i tak dalej, i tak dalej. No i dodatkowo o, o dziesięć procent, a nie o dziesięć punktów, no dobra, nieważne. I dodatkowo tutaj zmniejsza się też szansa na to odrodzenie dwa procent, czyli czterdzieści cztery na czterdzieści dwa i tak dalej. No więc, więc tutaj tak to wygląda, takie zmiany weszły na nowego Demon Huntera. No i co się następnie dzieje? Następnie gracze jednoznacznie wskazują na to, że Demon Hunter jest po prostu bardzo, bardzo mocny po tych zmianach. To już wskazywali gracze, którzy grali na beta serwerze, na którym y, zmiany były podobne. Y, Podobne, podobne buffy dostał Demon Hunter i gracze już wtedy zwracali uwagę, że jest troszeczkę za mocny. Były symulacje na S F Toolsie, które pokazywały, że na inne klasy radzi sobie bardzo dobrze. No ale przede wszystkim nie to jest, można powiedzieć, głównym problemem Demon Huntera, chociaż też jest, wiadomo, no bo jednak jeżeli chodzi o P V E, jest to klasa dyskusyjnie być może najlepsza do P V P, być może w pierwszej trójce, tutaj pewnie można by się spierać, na pewno jedna, jedna z najlepszych klas do P V E i w tym samym momencie jest to klasa kompletnie najlepsza w P V, w P V E, sorki, no bo tutaj, tutaj źle mówiłem, P V E, to, to jest oczywiście walka w lochach, P V P to jest walka z innymi klasami, no i tutaj mówię, że w P V P Demon Hunter był to praktycznie no jedną z najlepszych klas, a w P V E był klasą kompletnie deklasującą wszystkie inne, to znaczy po prostu klikał lochy tak łatwo i tak dużo taniej, nieporównywalnie do innych klas, że to jest jego główny problem w tym momencie. No i oczywiście Demon Hunter dalej jest taki, jaki jest aktualnie. Dalej jest klasą, która w tym momencie ma te czterdzieści cztery procent szans na odrodzenie, nie, nie odradza pełnego zdrowia i to się zmniejsza, ale jednak w, tym, w tej materii nic się nie zmieniło, dlatego też we wszystkich topkach, czy jak wam, nie wiem, pytacie się jakiegoś content creatora, zawsze wam poleci Demon Huntera, bo po prostu ta klasa w tym momencie jest kompletnie, kompletnie bardzo mocna. No i gracze oczywiście już od mniej więcej tego czasu reworka, czyli już od ponad roku czasu domagają się Domagają się tutaj zmiany tego Demon Huntera, trochę nerfów tego Demon Huntera. Jest to bardzo popularny wątek na tawernie Shakesowej, na oficjalnym Discordzie. No ale twórcy twierdzą, że te zmiany są niepotrzebne. Oczywiście jest to wypowiedź z, z tutaj z tawerny, już troszeczkę starsza, nie, nie jakaś bardzo aktualna, ale jednak twórcy stwierdzają, że Demon Hunter jest aktualnie ok i wychodzi im, że gracze wcale nie chcą jego, jego tutaj nerfów, w związku z czym nie ma co też się opierać na samych tutaj teoriach z tawerny, bo wiadomo, że na, tawer-, na tawernie jest powiedzmy specyficzne środowisko graczy, którzy są, no wiadomo, bardzo doświadczeni w tej grze, grają bardzo dużo w nią, wydają też często sporo pieniędzy i tak dalej, i ich opinie mogą się trochę różnić od gracza takiego, wiecie, casualowego, który sobie po prostu pyka w gierkę for fun, więc to też trzeba mieć na uwadze. No ale jak widzicie, jednak twórcy gry mają zdanie, że nerfy Demon Huntera wcale nie są jakieś konieczne, więc to jest bardzo istotny argument. Oczywiście to jest zdanie jednego tylko z, z twórców gry, Leandera, ale jednak, jednak też no, nie jest ono jakieś bardzo nowe, więc po, polećmy sobie powiedzmy z tą argumentacją dalej. Następnie mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, dokładnie maj, dwudziestego trzeciego maja Demon Hunter dostaje nowy layout i zmianę nazwy umiejętności, ale tutaj bez zmiany jej balansu. Co ciekawe, jest aktualizacja szesnaście kropka zero. No i co w niej weszło? Wszedł w niej nowy, nowy berek. Nowy berek, jak wiecie, który, który tutaj dostał sobie dostał sobie te zmiany na berku. Możemy sobie wejść na berka na szybko. Berek dostał zmiany i teraz już potem po tych zmianach tutaj klikniemy sobie na ikonkę berka, pojawia nam się nowy layout i w tej samej dokładnie aktualizacji dokładnie to samo, czyli ten nowy layout wszedł również na Demon Huntera. No i co to oznacza? Demon Hunter dostaje nowy layout, dostaje nową nazwę umiejętności, ale ta umiejętność się nie zmieniła, kompletnie zero zmian, jeżeli chodzi o, o tą umiejętność. Dalej działa tak samo, jak działała, no i to jest bardzo, bardzo istotne, bo twórcy mieli tutaj świetną okazję do jakiegoś tutaj reworka ponownego, ponownego rebalansu, czy tych nerfów, no a tego nie zrobili, po prostu zostawili to, co było w tym starym layoutie i i nową, no, <laughs> zmienili tylko nazwę umiejętności, ale jej funkcjonowania kompletnie nie. Także to moim zdaniem też świadczy dość mocno o tym, że no, twórcy po prostu nie chcą tego Demon Huntera na razie ruszać, bo mieli do tego świetną okazję i tego nie zrobili, zmienili tylko i wyłącznie berka. No i w związku z tym tutaj możemy sobie spekulować, że raczej, raczej tego nie chcą robić. Zresztą też niedawno chyba, nie wiem, jakoś w, w wakacji mieliśmy również informację o to, że, o tym, że twórcy myślą tutaj nad zmianami na przykład wojownika jako klasy, gdzieś tam idą w tym kierunku, tam jeszcze jedna klasa została wymieniona, no ale jednak Demon Hunter nie został wśród tych klas wymieniony, więc to też jest, myślę, że ważny argument, że raczej twórcy nie idą w tą stronę. No i tutaj już wisienka na torcie, czyli ostatnia rzecz, ostatnia nowiutka tak naprawdę rzecz, czyli mamy tutaj jedenasty mm, października, generalnie no październik dwa tysiące dwudziesty trzeci, w którym to twórcy mm, dali Demon Hunterowi nową ikonkę, mm, tutaj nową ikonkę zarówno przy broni, jaką ma, nową potkę, nowy wygląd potki, jak i nową ikonkę jej klasy tutaj mm, przy, przy niku oczywiście, czy tutaj na ręce mogę wam pokazać. Dostał Demon Hunter nową ikonkę i była to nowa ikonka i dalej bez żadnych zmian. Warto zauważyć, że wszystkie klasy, które dostawały nową ikonkę, zawsze dostały jakieś zmiany, czyli na przykład Berek dostał nową ikonkę, dostał zmiany, Paladyn dostał nową ikonkę, dostał zmiany, a Demon Hunter dostał nową ikonkę i zmian nie dostał. Dlatego też mm, jest to również kolejny argument za tym, dlaczego twórcy tego Demon Huntera raczej nie będą w, w najbliższym czasie ruszać. No i to jest w sumie tyle. To jest tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o moją argumentację. Myślę, że ogarnęliście, o co mi chodzi. Zrobiłem tutaj mały research mm, i, i przeanalizowałem to wszystko i no ewentualnie ewidentnie z działań twórców wynika to, że Demon Hunter najprawdopodobniej w najbliższym czasie nerfów nie dostanie, ale oczywiście, tak jak cały czas mówię, cały czas na początku też powtarzałem, tutaj dochodzi jeszcze czynnik ludzki, mogą być różne działania, które idą w jednym kierunku, ktoś potem może coś nagle zmienić, zmienić zdanie i może nagle ten Demon Hunter jakieś nerfy dostanie, może jakieś, nie wiem, wydarzenie się wydarzy, które wpłynie na to, że twórcy stwierdzą, nie no dobra, tego Demon Huntera to trzeba jednak, trzeba jednak zmienić, nie ma, nie ma co. No i te nerfy dostanie, nie wiem, ale w tym momencie wszystko wskazuje na to, że Demon Hunter zostanie taki, jaki jest. No i możecie też dać znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, jakie jest wasze zdanie, czy gdzieś tam zgadzacie się z moim tokiem rozumowania tutaj w tym filmie przedstawionym. No i no, Demon Hunter na razie, co ja o tym sądzę, czy powinien dostać nerfy, czy nie. Moim zdaniem powinni go troszeczkę ruszyć, bo faktycznie w tym momencie jest lekko za silny, nawet jeżeli to jest moje main konto i nie mam powodu do smutku z tego powodu jakichś wielkich, no to jednak powinien być zachowany ten balans w grze, powinien on zostać trochę znerfiony, ale moim zdaniem powinien zostać tak znerfiony, żeby nie ruszać go w P V P, to znaczy nie osłabiać go, jeżeli chodzi o walki z innymi graczami, bo na tej materii jest po prostu dobrze, moim zdaniem jest on no, jedną z silniejszych klas, wiadomo, ale też nie, nie da się osiągnąć idealnego balansu, lepiej żeby był klasą w top trzy niż na siłę próbować go gdzieś tam po środku umieścić i znowu zro-, zrobić z niego klasę kompletnie na szarym końcu, jak to było przez pierwszy rok. W związku z tym polecam po prostu tutaj, no polecam, <laughs> no fajnie by było po prostu jakby tutaj Demon Hunter nie został zbytnio osłabiony, jeżeli chodzi o walki z innymi graczami, no ale jednak jeżeli chodzi tutaj o lochy, to kompletnie, kompletnie teraz jest po prostu za silny, za silny w tych lochach, nie ma, nie ma to porównania do innych klas, jeżeli chodzi o procenty, na przykład z takimi samymi statami D H czy Zwiadowca, no D H zdecydowanie ma lepszy, mimo tego, że Zwiadowca jest uznawany za klasę totalnie bardzo fajną w lochach, no więc po prostu uważam, że lekkie nerfy mu się jednak należą, ale prawdopodobnie w najbliższym czasie ich nie doświadczymy. Także tyle, tyle ode mnie, jeżeli chodzi o kwestię Demon Huntera. No i teraz sobie przejdźmy może już do tego naszego D H-czka tutaj. Co to się na nim w ogóle pozmieniało od ostatniego czasu, trochę nie było z niego odcinka.
I teraz mieliśmy te, ten nowy serwer E U siedem, trochę dużo, dużo z tego maga nagrywałem, mm, jakieś tam inne rzeczy, Halloweeny i, tak, i te sprawy. Mm, zresztą chciałem Ci powiedzieć o sprawach kanału, mm, i o nich powiem, ale na końcu tego materiału, więc do tego sobie zaraz wrócimy. A teraz zajmijmy się Demon Hunterem. Mm, Demon Hunter, y, dalej ma, słuchajcie, stary secik, stary secik z jakiegoś pięćset sześćdziesiątego poziomu, y, ze starego legendarnego lochu. Mm, czekam dalej sobie spokojnie, być może już na legendarnym lochu na święta będę się przebierał, a być może będzie to dopiero legendarny loch na Wielkanoc. Muszę to do-, dobrze sobie wyliczyć, ale jednak mm, nie chciałbym takiej sytuacji, że będę musiał ten sześćsetny poziom wbijać, mm, a okaże się, że nie będę przebrany, także chyba wolę się przebrać jednak na tych, nie wiem, pięciu poziomach niżej, mm, czy tam ośmiu, mm, no a jednak mieć już nowy secik na pewno w momencie wbijania sześćsetnego poziomu, mm, więc taki jest mój cel. Mm, no a na razie jest stary secik, na razie tu nic nie wymieniam, zbieram sobie surki, odkładam. Mam na razie cztery, mm, cztery miliony prawie tutaj tajem-, tajem-, tajemniczych odłamków. Mm, nie wiem, na ile bym mógł wszystko ulepszyć, na pewno jeszcze nie razy, mm, nie razy dwadzieścia, żeby ulepszyć wszystko razy dwadzieścia, to bym potrzebował jeszcze spokojnie z, mm, no nie wiem, ile tu bym tutaj potrzebował, no to co najmniej z pięćset, z pięć, sześć, mm, tej milionów tych tajemniczych odłamków, także jeszcze do tego mi dużo brakuje, mm, ale myślę, że już razy osiemnaście spokojnie wszystko sobie machnę, jak się przebiorę, mm, więc, więc to myślę, że będzie całkiem spoko opcja. Mm, no i tak, y, levelowo tutaj się nic nie zmienia za bardzo. Mm, jeżeli chodzi o ranking tego serwera, to tutaj mm, Bloody jest raczej top jeden, cały czas się na tym top jeden trzyma, ja teraz robiłem awkę, więc się go trochę wyprzedziłem, mm, ale on jest raczej tutaj zdecydowanie top jeden tego serwera. Mm, statowo nam mo-, mocno ucieka, y, tutaj tylko pięćset tysięcy przewagi mam zręczności, a mm, strat w, mm, strat wytrzymałości mam aż osiem koła, ponad osiem koła, już dziewięć koła, więc Bloody mi, jak widzicie, lekko ucieka z tymi statami. Wynika to z tego, że mm, lecę trochę bardziej w expa. Mm, zresztą Cox robił podsumowanie, sobie sprawdziłem na przykład do miesięcy, w których leciałem trochę mniej w expa, no to wyciągam około, mm, około tego no, miliona expa w, w miesiącu więcej, także jest to jednak spora różnica w sumie. Mm, no ale miliona, no może, znaczy tutaj, mi, znaczy miliona, nie do końca miliona, miliarda, no ale dobra, nieważne. Mm, około miliarda expa więcej, więc to jest dość sporo. Mm, i co ja chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że mm, to jest taka trochę ciężko, ciężko to porównywać, można powiedzieć, do miesiąc do miesiąca, bo to są różne czynniki, wiadomo, czasem jest więcej eventów expa, czasem jest mniej, ale generalnie no myślę, że chodzenie tej hybrydy mi się opłaca, bo statowo mm, nie tracę zbytnio dużo, mm, powiem wam szczerze, myślę, że statowo, no na przykład do koksa takiego, który leci golda, mm, straciłem chyba w tym miesiącu z trzysta statystyk, coś takiego, więc naprawdę nie jest to jakaś ogromna ilość, mm, a Expo myślę, że tam wychodzi mi na plus, bo muszę pamiętać o tym, że Georgia dalej mnie goni, <laughs> dalej mnie goni Georgia na tym serwerze.
pięćset osiemdziesiąty drugi poziom. No i bardzo jest, jest no blisko, no blisko, bli-, blisko, nie blisko, no są jednak dwa levele na tym etapie gry, to jednak dość sporo. No ale jednak, jednak, jednak jestem cały czas goniony przez nią, muszę na to uważać. Georgia też leci bardzo mocno expa, chyba ona to w ogóle nie hybrydę gra, tylko, tylko kompletnie już w ogóle leci expa na tym etapie, trochę nie, nierozsądnie. No ale może taki jest styl gry, wiadomo, każdy niech gra jak chce. Tutaj dziesięć koła przewagi mam, jeżeli chodzi o główną statę i sześć koła straty, jeżeli chodzi o poboczną, czyli mamy tutaj no gdzieś tam cztery koła na plus, także, także myślę, że i tak to jest to ładny wynik. No i myślę, że spokojnie sobie będziemy ją i tak, i tak dalej przeganiać, ale jestem ciekawy, kto z nas pierwszy wbije sześćsetny poziom, bo tutaj Georgia może coś wyczarować na koniec na pewno. Ja chyba żadnych asów w rękawie na razie nie trzymam, więc, więc zobaczymy, będzie ciekawie na pewno. No i na pewno myślę, że na pewno moim celem osobiście będzie pierwszy sześćsetny level na Demon Hunterze w Polsce, to oczywiście tak samo jak było z pięćsetnym poziomem. Tam się udało pięćsetny wybić pierwszy na serwerze, <laughs> więc, więc fajnie. Tutaj nie wiem, czy już tak samo mi się poszczęści, ale myślę, że damy radę, powalczymy na pewno. Gildyjnie top dwa, siedzimy dalej, tutaj też się nic kompletnie nie zmienia, na spokojnie. Gildia Revolution oczywiście, pozdrawiam serdecznie wszystkich z gildii. No i Siege na pewno tutaj też się trochę wzmacnia, ale też widziałem niestety, że Exodia chyba skończyła grę prawdopodobnie. Tak słyszałem, więc szkoda, bo to też bardzo mocny Demon Hunter serwera. No i niestety, ale prawdopodobnie, prawdopodobnie koniec gry. No jeżeli chodzi o inne rankingi, to tutaj też bez większego, bez większego szału, także tak to wygląda. Mm, wielkich zmian nie ma na, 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 na tym koncie. Mm, oczywiście lecimy sobie spokojnie klikanie awki. Jeżeli chodzi o kalendarz, jeżeli chodzi o kalendarz, często się nie pytacie, ja na tym koncie kalendarza nie skipuję. Mm, z racji na to, że po prostu, no wiecie, jakie ja mam podejście do tej gierki, fajnie jest wszystko grać z głową, ale jednak też za bardzo pocić mi się nie chce, mm, jeżeli chodzi o Shakesa. Mm, wiadomo, no może ktoś powiedzieć, że no ale przecież skipnięcie kalendarza, co to za problem. Mm, no pewnie tak, pewnie nie jest jakiś większy problem, chociaż no ja często gram też bardzo automatycznie, w związku z tym pewnie zdarzałoby mi się parę razy odebrać ten kalendarz przez przypadek i potem musiał kolejny dzień czekać, żeby go zresetować i byłoby to nieprzyjemne, więc pewnie to, to jest gdzieś tam jakiś tam minus tego, no ale nie robię tego po prostu, bo, bo w tym momencie średnio i tak mi się to opłaca do sześćsetnego poziomu, bo wyjdzie mi to tak samo, jak sobie sprawdzałem, ale po sześćsetnym poziomie być może zacznę już go skipować, zobaczymy, pomyślimy. Na razie tego nie robię i też wydaje mi się, że nie ma większej takiej potrzeby. Tutaj jeżeli chodzi o expa, oczywiście im wyższy poziom, tym bardziej się opłaca to robić, także pamiętajcie o tym. No i dobra, to chyba tyle, jeżeli chodzi o tego D H-a. Chyba wszystko wam pokazałem, pupilki oczywiście na maksie, wszystkie tak jak już nagrywałem ten odcinek. Kto nie widział, to zachęcam do zerknięcia sobie, bo był dość niedawno, z miesiąc temu.
Wszystko na czterech kołach, no i tutaj czasem sobie zgarniam jakieś ataki, czasem ich nie robię, różnie, <laughs> różnie to bywa, jak mam czas to robię oczywiście, bo te jedzonka się potem przydadzą, to zawsze można tutaj sobie, tutaj sobie je powymieniać i, i zgarniać potki. Dobra, to teraz jeszcze ostatnia kwestia tego odcinka, czyli słuchajcie, to co chciałem powiedzieć, czyli chciałem wam serdecznie podziękować w ogóle za ten październik, bo październik się nam skończył na kanale i powiem wam, że chyba to był dla mnie tak naprawdę najbardziej pracowity miesiąc, mam wrażenie, na YouTubie. Być może nie był to jakiś rekordowy pod względem zasięgów miesiąc, ale jednak był na pewno bardzo fajny. Wrzuciłem, słuchajcie, w, ten, w tym czasie osiemnaście filmów na kanał. osiemnaście filmów w jeden miesiąc. Moim zdaniem jest to bardzo, bardzo dużo. No i powiem wam szczerze, jestem zdziwiony, że aż, aż tyle ich nagrałem. No ale no, szczególnie, że większość to były jakieś długie materiały, w których faktycznie, no nie wiem, po, po czterdzieści, pięćdziesiąt czy nawet godzinę czasem, więc no tych filmów na pewno było dużo, na pewno tego kontentu mieliście dużo w tym, w tym październiku, więc mam nadzieję, że jesteście z tego zadowoleni. Mi robiłeś to oczywiście z przyjemnością, więc bardzo fajne, nie odczułem kompletnie, kiedy te osiemnaście filmów wleciało. No i, no i fajnie, nie? Jestem mega zadowolony, też udało nam się przebić taki kolejny, powiedzmy, kamyczek milowy, że tak powiem, czyli oczywiście te pięć koła subów, które w październiku wybiło na kanale, więc też jestem z tego bardzo zadowolony i myślę, że byle do przodu. Yy, oczywiście no pewnie listopad będzie dużo mniej aktywnym miesiącem, niestety tak sądzę, no bo będę też wracał do pracy, będę też, yy, będę też miał dużo roboty na studiach, niestety, no naprawdę sporo tej <laughs> roboty, jeju. Naprawdę będzie dużo, dużo do zrobienia. Będę też prawdopodobnie gdzieś tam na jakiś weekendzik wyjeżdżał, więc trochę będzie na pewno mniej czasu, więc na pewno w listopadzie tych filmów będzie trochę mniej, ale myślę, że sobie już spokojnie, spokojnie, spokojnie teraz trochę zwolnimy tempo, żeby potem jeszcze tam na święta i przed świętami, czy to na, czy na Black Friday, whatever, no potem sobie po prostu na pewno z powrotem pocisnąć. Na pewno będzie dużo do roboty, teraz troszeczkę mamy spokojniejszy okres, no zresztą na wszystkich serwerach wszyscy też raczej czekają po prostu do, do Black Friday teraz, więc my też sobie również do tego pewnie, pewnie poczekamy, ale oczywiście filmy na kanale będą dalej, będę nagrywał oczywiście. No i mam nadzieję, że po prostu będziecie, będzie wam się to podobało. Ja też wam chcę podziękować po prostu za to, że, że tak to aktywnie oglądacie, no bo naprawdę ja bym mógł nagrywać i dla pięciu osób, ale jednak im więcej osób to ogląda, tym mam dużo większą po prostu motywację, bo widzę, że więcej komentarzy piszecie, więcej łapek zostawiacie i tak dalej, więc jest to dla mnie bardzo fajne i motywujące, więc jeszcze raz dzięki. No i to było na tyle w tym materiale. Dziękuję wam serdecznie za jego oglądanie. No i pamiętajcie jeszcze raz o łapeczce, subiku, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał, był trochę inny, był trochę bardziej może taki mm, tematyczny, pogadankowy, ale jednak też merytoryczny, mm, więc myślę, że, że, że to jest fajne i, mm, i wam się podoba. Także jeszcze raz dzięki za oglądanko, trzymajcie się, do następnego. Siemaneczko.